Nie ukrywam, e, że jestem bardzo zaskoczona. Dziękuję bardzo, bo do tej pory raczej byłam etatową e, aktorką, którą się nominowało, a teraz e, proszę, z okazji chyba czterdziestych urodzin taki prezent. Ale przyznam szczerze, trudno o lepszy prezent dla aktorki. Myślę, że em, magia Brzyduli spowodowała to, że gdzieś widzowie e, e, chętniej e, może głosowali na mnie. E, Rzeczywiście to jest serial, który e, przyciąga e, bardzo dużo osób e, przed telewizory, z czego się niezmiernie cieszymy, bo Brzydula także dostała e, telekamerę e, właśnie w kategorii e, serial. E, e, Jest to, jest to super e, wyróżnienie i dla serialu, i dla nas, e, dla aktorów, dla całej ekipy, bo wszyscy e, ciężko, ciężko pracujemy, a, a ja przyznam szczerze, e, no nie spodziewałam się. Drodzy widzowie, to jest e, nagroda, któ- którą dostałam dzięki Wam, więc dedykuję ją Wam. E, Dziękuję serdecznie za nią e, i mam nadzieję, że e, jeszcze kiedyś o mnie pomyślicie równie ciepło.